Ram pam pam pam. Jeb, jeb, jeb. Siemaneczko ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. I tyle. Umiecie tak? Ja myślałem, że... Znaczy, kiedyś oczywiście wierzyłem w te memy, że tylko dziesięć procent to umie. Ja tak patrzyłem, kurde, e, e, nie, nie umiem, nie ma szans, nie? Musiałem sobie tam pomagać. A nawet jak sobie pomagałem, to to nie szło. Ale z czasem udało mi się i się nauczyłem. Mm. Jeszcze tam niektórzy jakieś tam fale z tego języka robią. Ostatnio f- złapałem fazę na rollercoastery. Ogólnie raz, raz w życiu byłem w Energylandii i się mega zakochałem. Pamiętam, że jeszcze gdzieś byłem, ale to byłem w Katowicach, jak byłem mały i... I na te duże atrakcje nie chodziłem. A teraz właśnie jak byłem, kurde, kiedy to było? To rok temu było? Nie, ale dawno temu. I kurczę, no zakochałem się aż do tego stopnia, że teraz oglądam sobie filmiki na YouTubie, gdzie ludzie jeżdżą tymi, jeżdżą, latają, pływają, lewitują. Nie no, jeżdżą tymi kolejkami i tylko odpalam sobie najlepszą jakość, tam cztery K i fajnie dajesz na pełny ekran, można się wczuć. Chociaż zdecydowanie, zdecydowanie nagrania nie odzwierciedlają rzeczywistości. Nie no, sobie de facto one odzwierciedlają, ale... No ale to nie to samo, nie? No i dobra, oglądam te rollercoastery, aż... Yy... I trafiłem na nagranie trzy D, nie trzy D, trzysta sześćdziesiąt, że można sobie okulary V R założyć, tylko jest jeden problem. Do mojego, do moich gogli V R to mój iPhone jest za mały i widać te niektóre krawędzie, natomiast Note jest za duży i nie mieści się w tym. Nie pooglądam sobie za bardzo. Miałem taki dobry telefon, to był S, Samsung Galaxy S siedem, on to był kozak. Dalej, dalej go dobrze wspominam. A, no i dobra, no i do tego stopnia, że pobrałem sobie grę, gdzie budujesz ten rollercoaster i mało tego, budujesz całe miasteczko, możesz sam zaprojektować, jak te tory mają iść, jakie wagoniki mają tam iść i co jest najfajniejsze, możesz uruchomić kolejkę i u-, wsiąść do jednego z wagonów, możesz wybrać sobie miejsce, wagon i się rozglądać i jeździć swoją kolejką. No to ja troszkę tam poszalałem, próbuję odzwierciedlić e, Zadrę czy Hyperiona. E, Myślałem, że to będzie fenomen, co ja zrobię, ale widziałem nagranie na YouTubie, że już, już jest Zadra i Hyperion, ale nie jeden do jednego. Hyperion owszem, ale Zadrę nie, dlatego chcę sobie Zadrę zrobić w grze i nią sobie pojeździć, no. Albo nawet ulepszyć. To co no, dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście, widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze o osiemnastej. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć. Ej,